Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MasterVPL i witam was w pierwszych 15 minutach z gry Thief.
There's one thing this city's taught me. You can put a price on anything.
Z Xboxa, nie 360 akurat, tylko z Xboxa One.
Secrets, reputations, a life.
I ten materiał specjalnie kręcę dla strony Playing Daily.
And trust? If you have to ask, you can't afford it.
Będę starał się w 15 minutach zdążyć przedstawić wam jak najwięcej smaków tej gry.
But then I suppose none of that matters when you're me. After all, when did I ever pay for anything?
I zaczynamy oto rozgrywkę, tak jest. Zaczynamy rozgrywkę w jakimś takim pokoju, nie wiadomo co to jest. Pierwsze co zaczniemy robić, czyli jak to sama nazwa wskazuje naszego bohatera, zaczniemy kraść. O. Jest to też pierwszy filmik tego typu, czyli nie pierwsze 15 minut, tylko pierwsze 15 minut z komentarzem głosowym. Więc jak na razie postaram się opierdzielić tego gościa do cna, póki sobie smacznie śpi. Jak nie wiem, a można było zauważyć, mogę otwierać szafki, mogę tu zamykać, haha. Co jeszcze? Trzeba pracować w ciemności, czyli możemy gasić świece i zająć się dalej plądrowaniem całego pokoju. Gdzie nas palce na padzie poniosą. Po szybkim oplądrowaniu całego pokoju i zgaszeniu ostatniej świecy, niech sobie gościu smacznie śpi. Ups, sorki.
Too much light.
Właśnie.
Let's make it a little more cozy in here.
Jest to pierwsze 15 minut, jest to typowy samouczek będzie to, ale mam nadzieję, że powinno wam się spodobać, przynajmniej z pierwszych 15 minut pokazówki tego. O, trzeba trzymać X. Czy gra jest warta waszego zakupu? O. Ładujemy i wchodzimy do środka. Hopa. I mamy oczywiście jedną z pierwszych wskazówek, że ptaki mogą zaalarmować naszą obecność w tym pokoju, więc lepiej się do nich nie zbliżać.
Someone's a bird lover. That painting's more my taste. I should take a closer look.
No, jak widać, nie tylko ja komentuję, co się dzieje w grze, a główny bohater także. Tutaj wchodzi funkcjonalność pada od Xboxa One, czyli wibracje na triggerach. Muszę przesunąć lewą gałką po rogu, czy po ramie obrazu i czekać, aż mi trigger zacznie wibrować. Może to usłyszycie. Jedź tam. No, nie wiem, czy jest słychać. Jak nacisnę prawy trigger, ha, otwiera nam się. I kolejna minigierka, czyli picklocking, czyli otwieranie zamków. Też oczywiście z wykorzystaniem wibracji w triggerze.
O, ale zabrzmi to tak wow. I tak oto dobieramy się do naszej pierwszej znajdźki w grze. Opa.
What the?
Oho.
Well, they do call the rooftops the Thieves' Highway. I just hope that's not who I think it is.
A tak oto mamy wgląd na, jakby to powiedzieć, na krajobraz gry. Na niebo w grze i idziemy dalej. Nie mamy czasu. Lina. Oczywiście w samouczku wszystko nas na razie prowadzą za rękę, za proste wymagania mają, czyli tam skoncentruj się, strzel gdzieś tam, coś tam, wspinaj się. Na przykład dla mnie, bo ja na przykład z serią gier Thief nie jestem zbytnio taki wprowadzony, to jest moja pierwsza gra, którą kupiłem z tej serii, ale wszystko jest powoli tłumaczone, mam nadzieję, i chociaż nie grałem zbyt długo w tą grę.
Erin. Of course it is. Care to make a little more noise next time?
Dobra, dam mu powiedzieć swoje.
How else would you know it was me? Basso did tell you we were working together on this, right?
Well, I showed up, so what do you think?
<laughs> I think you haven't changed a bit. Come on, it'll be just like old times.
Wszystko będzie nam powiedziane oczywiście w trakcie trwania gry. Jak na razie to mamy szybkie takie wprowadzenie, co możemy robić oczywiście, czyli jednym triggerem, lewym triggerem robimy prawie że wszystko. Wspinamy się, skaczemy. I co jeszcze? I schodzimy z wysokości. Takie trochę uproszczenie sterowania, no ale reszta przycisków mam nadzieję, że kiedyś nam się do czegoś innego przyda. Mam nadzieję, że tutaj też pokażę parę różnych
Glad you could make it.
Did you pick that route because it was fast or because you thought it'd be fun?
zastosowań tych przycisków. No jak mówiłem, lewy trigger do biegania, skakania, prawy trigger do
Can it be both?
Come on, let's get Basso his commission.
otwierania i pikowania zamków. A, to jest, o, teraz wskazówka co do światła. A to jest taki typowy dash, żeby przechodzić między światy taką smugą światła.
Are you going to use any of those shadows, Lady Lamplight?
I was just scouting ahead. I know you always like to go first.
I tak nie wiem, czy by przypadkiem nie było wam lepiej oglądać na pełnym ekranie tej gry, bo gra jest dość ciemna. No, samo wiadomo, złodziej musi się ukrywać. Kolejna z możliwości w tej grze, czyli podglądanie zza rogu. Coś, co będzie często nam przydatne. A jeżeli chodzi o znajdźki w tej grze, to jak widać, aż same błyszczą w naszą stronę, które możemy zbierać.
You should get yourself one of these.
Oczywiście nasza koleżanka jest troszeczkę lepiej wyposażona i troszeczkę lepiej się może
See you on the other side.
Looks like I won't be going that way.
posługiwać, a my musimy się uczyć od początku.
Let's finish unloading before summer's <laughs> day's over.
Why not drink to a job well done first?
We can't just leave the cart out here.
It's festival time.
Dobra, nie będę podsłuchiwał.
Your average thief would be under a table in an alehouse.
Z tej strony też są ludzie, więc trzeba użyć szybkiego dasha.
And the watch will be liquored up too.
Ho!
I'm not haggling <laughs> fines with a drunk guard again.
I zbierać fanty.
Z początku gra jest, no taka, czyli jeżeli chodzi o wystrój, to przypomina mi trochę gierkę zwaną Dishonored. Dishonored.
Garrett, come on.
No, ciemna, taka właśnie zabita dechami. Całkiem fajnie wygląda. Moim zdaniem przynajmniej mi się podoba, tak powiem, o.
Jealous of the claw? I made it myself.
I'm sure the watch will be very impressed.
Nasza koleżanka się chwali, co nie potrafi, hehe.
They'll certainly hear us coming.
Też tak będziemy umieć.
They'll have to catch me first.
Just be aware of your surroundings.
It's not about taking in the sights, Garrett. It's about taking in the loot.
I tak, nasza postać główna nazywa się Garrett. Ha. Hop, zeskakujemy na dół i idziemy dalej.
You do still steal, right?
I've been stealing since before you could crawl.
RB, right bumper, żeby uderzyć takim oto młoteczkiem, czy czym to było, obuchem. I wspinamy się dalej.
Look what I found. You and me out on the town? Why did we stop doing this again?
Do you really need to ask?
I kolejne domostwo, które możemy opierniczyć, więc jedziemy z powrotem z koksem. Czego nie? Jak to powiedział główny bohater z początku gry, po co pracować, jak można zarobić w inny sposób? I kolejny bajer w grze, czyli podglądanie przez dziurkę od klucza.
Pays to keep a low profile in places where I'm not welcome.
Aha.
There's a lot of those places.
Chyba w środku pusto. Ale brudno. Brudna dziurka od klucza. Szybki picklock. Rozejrzyjmy się, czy nie idzie. Jedziemy. Bardzo ciekawe zastosowanie tych wibracji triggerów, ale też z drugiej strony bardzo fajne. Jedziemy znowu. Jakaś kartka.
Hard to keep a secret in this neighborhood.
Dokument. Zgaśmy świecę, to nas zobaczą. Nie wiem kto, meble, ale nas zobaczą. Dobra, więc nie do... Albo. Jak już jechać, to po bandzie. No. Co, nie mogę otworzyć? O, mogę. Jakaś kulka. Moim skromnym zdaniem, jeżeli mogę tak powiedzieć, albo moim zdaniem, gra na Xboxie One wygląda ładnie.
Komentarze też są dość miło się ich słucha, ale jedną rzecz, którą zauważyłem już z początku gry, to czasami, gdy postacie, nie wiem, czy to jest po prostu przez jedną
If you're going to urinate in the street like a watchman, at least do it out of the light. Everybody can see you.
The ale has to go somewhere, dear.
misję czy coś, postacie, kiedy coś dużo mówią, to rozjeżdżają się te napisy.
I'm just the middleman. Besides, you're the only one watching.
Chociaż ja gram z napisami, bo lubię,
Every day I'm reminded what a catch you were.
<laughs> Come on, let's go try those gabble wings.
to o kurczę, przytrzymaj najpierw. To mówię, że no, napisy mi się rozjechały z tym, co mówią postacie. No. Nie wiem, czy to był jednorazowy błąd, czy to był błąd taki, który będzie się zdarzał dość często. Tak, tu jest ptak. O. Nic nie słyszałeś. Idź spać. I cutscenka. Odłożę pada, żeby nikt nie ten się zamknął.
So how much did you steal? <laughs>
It's not how much you steal. It's what you steal.
And how you steal it. Looks like this primal stone thing that Basso wants is in the ceremony room at Northcrest Manor.
It's the Baron's mansion. Won't be easy.
Worried?
Yes, and so should you.
We'll be fine. I'll pick up your slack.
This job's getting more complicated by the second.
No, loadingi są dość szybkie między
That's a lot of guards.
They're definitely not here for the summer festival dance.
mapami, więc nie jest tak źle. Przynajmniej na razie.
A lot of guards means a lot of steel. Thieves and swords do not get on well.
I've never had a problem with swords. But then again, I'm not just a thief.
Okej, i z tego względu, że roboty nie mamy, kasy też trochę, no tam coś nakradliśmy, trzeba okraść jakiegoś tam barona.
We can't let the Baron's guests see this thing giving out, and we can't frigging see without it.
Dlaczego nie?
Ah, they go off and on all the time.
O, coś tu leży. Kieliszek, dawaj, jedziemy.
So you can't fix it?
Do I look like an engineer to you? None of the staff can keep up with all his lordship's experiments.
Not going to be much of a brighter future if the lights don't work.
Kolejne nauczki z życia wzięte, czyli jak opierdzielić gościa. Przytrzymujemy X i bierzemy jego portmonetkę, czy to, co to
Ronson, over here.
Huh?
jest.
Help the new boy, will you? He's been trying to light a fire basket for 10 minutes.
What am I, his father?
Go on before he sets fire to himself.
<laughs>
Jako że jesteśmy złodziejem, to nie musimy wszystko robić na szybko, więc przechodzenie na przykład przez taką wodę musimy poświęcić bardzo dużo czasu. Bo wystarczy zbyt szybko iść i niestety, ale ktoś nas może zobaczyć. Drobniaki, grosz do grosza i będzie kolejna gra. Ja może tak fajnie szybko idę w tych grach, bo fajnie to wszystko wygląda, tak o, tu wie co zrobić, to tamto. Ale z początku, jak grałem pierwszy raz, czy jakieś parę minut temu, czy paręnaście minut temu, to o matko boska, spędziłem tutaj troszeczkę więcej czasu. I kolejna umiejętność, czy umiejętność, może broń bardziej, którą mamy, czyli strzały z wodą. To musimy strzelić w pochodnie, ona zgaśnie i możemy sobie spokojnie przejść.
Stupid drafts. Can't these damn things stay lit?
Hey, what is that?
O, i mnie zobaczyli.
What's that?
Fuck. Nieładnie. Więc widzicie, nie wolno się śpieszyć. Szybkie wczytanie mapy i od początku znowu trzeba przejść przez wodę. Nic nie słyszałeś? Grubasie, dobrze. Gdzie była ta? A, tam. Użyjmy skupienia się, dlaczego nie? Strzelamy.
Stupid drafts. Can't these damn things stay lit?
I powolutku, powolutku. Okej. Idziemy dalej.
Every time I get it going, it fizzles out again.
You couldn't set a cloth aflame if it was doused in oil, son. I'll show you how it's done. If you pack it together too close, then the air won't feed the flames.
Dobra, ale to niestety nasz czas się będzie kończył, więc tak oto
I should know better. My family used to be charcoal burners.
Oh, yeah?
może dajcie znać w komentarzach, jak myślicie z taką nowością, czyli komentarz w pierwszych 15 minutach rozgrywki.
That's work you don't see much since the factories came.
Czy to jest przyjmowalne, dopuszczalne, czy raczej następnym razem mam się zamknąć i po prostu
Oh, come on.
I need to take him down quickly, quietly, and alive.
puścić grze, żeby sama leciała. Także do usłyszenia następnego materiału. Na razie.